Witam Was serdecznie na kanale Beauty Tematy Beaty. I dzisiaj kolejne denko. Nie wiem, jak to się stało, ale witam Was w karnawałowym tym razem denku, bo tak można je nazwać, dlatego że przypada jeszcze w okresie karnawału. No i można powiedzieć, że dosłownie miesiąc temu mieliśmy jedno denko i ja naprawdę nie wiem, jak to się stało, że już zebrało się na tyle produktów, że można zrobić kolejne denko. I tutaj, żeby już przechodzić prosto do <clears throat> tematu, na sam początek puder od Bare Minerals Original z kalendarza adwentowego, tego, który właściwie w grudniu otwierałam. I jest to transparentny puder. Może go jeszcze tutaj troszeczkę Wam wysypię. Jak on to wyglądał. Dawał troszeczkę taką bardzo drobno zmielony i taki troszeczkę blask daje, ale taki blask całkiem stonowany. No po prostu cera wyglądała w nim przepięknie. Tu jak widać wyczepany zupełnie, no zupełnie pusty słoiczek, tu już nie ma nic. I powiem Wam tak, że bardzo dobry produkt. Produkt po prostu, który mnie zachwycił, który spowodował to, że praktycznie cały czas używałam ten puder. Cały czas go używałam. Od momentu właśnie jak otworzyłam kalendarz adwentowy. No i w ciągu powiedzmy no ponad miesiąc został całkowicie zużyty. Muszę przyznać tutaj jeszcze, że zdobyłam też komplementy na temat właśnie tego pudru, mojej cery po zastosowaniu tego pudru. Bardzo podobał się koleżankom w pracy wykonany i utrwalony nim makijaż. To tak po prostu w kwoli wyjaśnienia. To po prostu jest puder, który sobie możecie zobaczyć. Zużyty zupełnie. Tu Wam muszę pokazać, o, i nasypałam, ale to nic. Tu Wam muszę pokazać kolejny produkcik całkowicie zużyty. I muszę tu powiedzieć, że to był też taki róż Taki różowy puder od Physical Formula. I powiem, że ja go miałam z boksa, chyba czerwcowego boksa, o ile dobrze pamiętam, od Notino. I proszę zobaczcie, jak to jest fajnie tu było skomponowane. Tu był taki jakby błyszczyk, jakby balsamik do ust. Tutaj był ten puder, który został, o patrzcie, zupełnie, zupełnie <laughs> przeze mnie wyczerpany, ale też to było coś pięknego. I muszę tu przyznać jeszcze tyle, że ja go po prostu już zużyłam chyba późną jesienią i zapomniałam go wrzucić do denka. I on się trochę przeleżał, więc teraz go pokazuję. No niemniej jednak to był mój ukochany kosmetyk. Tutaj jeszcze lusterko miał. No i tutaj oczywiście taki pędzelek. Ten pędzelek sobie myślę zostawić, bo mimo wszystko fajny, troszkę wybrudzony, ale pędzelek sobie zostawiam. Natomiast no to już muszę wyrzucić, bo jest to zupełnie zdenkowane, zużyte. Nie ma sensu trzymać takich opakowań. Tutaj <laughs> taka butelka zupełnie przez mojego małżonka wyczerpany, taki żel pod prysznic od Isany 3 w 1, Sensitive. No, on ma skórę wrażliwą, więc taki żel pod prysznic właśnie użył. I on był o zapachu drzewa cedrowego. Tak właśnie tu jak wącham, to bardzo tak klasycznie po prostu pachnie, klasycznie, typowo dla panów. Bardzo przyjemny zapach i mąż po prostu użył go, nie narzekał, więc myślę, że wszystko ok. Tu już nawet podział gdzieś tą zatyczkę, nie wiadomo gdzie. Kolejne zużyte mydło i tu jest opakowanie takie uzupełniające. Mydło Luxia Relaxing, jaśmin i wanilia. I bardzo ładny zapach, mydełko nawilżające, kremowe, dobre na okres zimowy. Polecam. Coś ze środków <clears throat> czyszczących, zużyty w sprayu. O, coś takiego. Septosurf.
Jak widać, dezynfekant do powierzchni, profesjonalny, pięciogwiazdkowy, do stosowania w hotelach, w szpitalach, w placówkach gastronomicznych, jak tu widać. No powiem tak, że i to też jeden mój zakup jeszcze z czasów pandemicznych. No jak widać, został już całkowicie wyczerpany w sprayu. Ja po prostu nim może nie tyle nawet czyściłam, bo on taki bardzo czyszczący może nie był, tylko był właśnie do dezynfekcji. Więc po czyszczeniu można było spryskać nim po prostu powierzchnię, czy też otwory, odpływy właściwie w zlewach, w kranach, coś w tym stylu. No i został już właśnie zużyty. Miał dosyć taki przyjemny zapach, może nie najpiękniejszy, ale taki, wiecie, dało się wytrzymać. Tutaj pozbywam się i niestety niezużytego, niestety, bo Wam pokażę, ile mi zostało. Użyłam go chyba ze dwa, może trzy razy. To był cukrowy peeling karmelizowany o zapachu marshmallow, truskawkowy puch od Ziai. I tak, powiem może tak, jeśli chodzi o jego użycie na skórze, to bardzo dobry i bardzo przyjemnie się to stosowało. Niestety wada jest taka, że uważam ten produkt za produkt niebezpieczny, dlatego że jeżeli pokryjemy nim stopy albo nawet spłynie część tej pianki, tracimy w ogóle tarcie i może to grozić niestety, ale no, upadkiem, poślizgnięciem się i upadkiem, co wiadomo, że skutki mogą być tragiczne, jeśli będzie to taki poślizg i nastąpi to w wannie czy pod prysznicem. Dlatego uważam to, że trzeba bardzo przy nim uważać. Naprawdę trzeba przy tym peelingu uważać. Poza tym, dlaczego jeszcze go nie zużyłam? No może powiem to tak troszkę dziwnie, że ja go pokazywałam w moim filmiku z kosmetykami z truskawek. Taki filmik zrobiłam w tamtym roku. I niestety ten filmik został zablokowany przez YouTube. Znaczy w sensie takim, no może nie zablokowany, ale wyłączono możliwość dodawania komentarzy. Nikt nie wiedział, z jakiej przyczyny. Nawet dostałam komentarz od Wicki, która się mocno dziwiła, dlaczego wyłączono komentarze przy tym filmiku. I tak mi się po prostu źle kojarzy ten kosmetyk. Bardzo źle.
I chyba go już nie kupię. A szkoda. Wyrzucam. Tutaj Bioderma Sensibio H2O, woda mineralna, micelarna, L'Eau Micellaire. I tutaj bardzo fajna woda do zmywania oczywiście makijażu, bo jak wiecie, ja bardzo dużo zużywam płynów micelarnych, ponieważ codziennie zmywam makijaż właśnie przy pierwszym, prawda, zmywaniu używam właśnie micelarnego, wody micelarnej czy płynu micelarnego. I po prostu bardzo fajna sprawa, bardzo delikatna, niepodrażniająca oczu, jak najbardziej mogę polecić. Zresztą produkt jest już dosyć znany na rynku, także tutaj nie ma nawet co dużo gadać. Co jeszcze jest ważnego przy tym? Jest tutaj taki znaczek, nie zmywaj. I jest to jedna, że tak powiem, z niewielu, z wyjątków można powiedzieć, płynów micelarnych, których nie mamy obowiązku zmyć. Czyli ten produkt byłby dobry w sytuacjach wyjazdu pod namiot, na przykład w lecie, tam gdzie jest ograniczony dostęp do wody bieżącej, ponieważ ułatwia przeprowadzenie demakijażu. Większość płynów należy zmywać, ten może nie być zmyty. <laughs> I tutaj woda destylowana, Kamix. Nic dodać, nic ująć. Od jakiegoś czasu zaczęłam stosować wody destylowane do żelazka i muszę przyznać, że jest to naprawdę świetna sprawa, ponieważ bardzo, bardzo chroni nasze żelazka przed odkładaniem się tej rdzy takiej. Żelazko nie pluje nam, prawda, ciuchów taką rdzą, jak to się nieraz zdarzało przy zwykłej wodzie. No i po prostu się nie zakamienia w środku, więc polecam stosowanie takich wód. Chyba muszę jednak troszkę zmyć, bo widzę, że jest bardzo, a to bardzo zabrudzone od tego wszystkiego, co ja tu pokazuję i to troszkę tak nieestetycznie to wygląda. Dobrze, zostawię sobie tutaj i jedziemy dalej.
<laughs> Opakowanie po zużytym mydełku. Tych mydełek teraz wszędzie jest pełno. To są takie mydełka francuskie. I one są po prostu dostępne bodajże chyba w Biedronkach, chyba też i w Rossmannie widziałam je. Bardzo takie delikatne, delikatniutkie mydełko. Ja lubię takie. I czasem tak sobie stosuję. Tutaj pokażę Wam. <laughs> Wszystko się tu gdzieś w ogóle zmyło. Tu miałam taki zestaw, to był szampon od Semi Milano chyba. Nie wiem już jak to, bo się wszystko to pozmywało. Nutrivit Love Shampoo. I tutaj była maska. To był taki komplet w jednym z boksów z Naughty Not ubiegłorocznych. No i właśnie zużyłam. Bardzo fajna sprawa. Bardzo tak fajnie myły włosy były umyte tym szamponem i po zastosowaniu tej maski włosy się dobrze rozczesywały i były bardzo błyszczące, ponieważ ten zestaw był dedykowany do włosów farbowanych, suchych włosów farbowanych i ja takich wprawdzie nie mam, bo nie farbuję włosów, ale i tak były bardzo, bardzo błyszczące i gorąco mogę je polecić. Chociaż muszę przyznać, że skóra głowy bywała podrażniona, no ale cóż, na pewno jakieś SLS-y zadziałały. <laughs> Tutaj zużyty zmywacz do paznokci, Protect od B Beauty, to jest marka z Biedronki, też bardzo fajny zmywacz, natłuszczająco ochronny zmywacz lakieru do paznokci. Ja bardzo, bardzo mam o nim dobre, dobre tutaj zdanie. Zmywacz jest bez acetonu i naprawdę spisywał się dobrze. Poradził sobie ze zmywaniem zwykłego oczywiście manicure. Tutaj też zużycie mojego małżonka. To jest taka woda, solona woda, woda z solą w sprayu. I to była taka woda, Z jakiejś Murdoch. To była taka woda bardzo ekskluzywna, ponieważ była kupiona w boksie Sephory dla panów i właśnie małżonek używał jej do układania sobie włosów. Po prostu jak sobie czesze włosy rano, no to zawsze lubi sobie spryskać jakąś taką delikatną wodą, fluidem, czymś takim, żeby te włosy jakoś ujarzmić. No bo niestety ma trochę niesforne kosmyki, więc musi to robić i właśnie ją wyczerpał. Nic kompletnie nie mówił, spisywało się to dobrze, więc nie miał uwag, więc jak widać można do takich celów polecić taką wodę. Ale to były drogie sprawy. Tutaj znowu coś z chemii gospodarstwa domowego, a mianowicie Vanish Oxy Action. Bardzo fajny środek do prania, stosuję go codziennie. Takie małe buteleczki teraz są dostępne w Biedronce. Produkt jest troszeczkę skondensowany. Jego zadaniem jest ochrona kolorów, a także usuwanie, wzmocnienie, takie boosterowanie usuwania plam, czyli po prostu tak, no, pranie wychodzi czyste i takie troszkę zdezynfekowane bardziej. Także lubię ten produkt i ostatnio go kupuję cały czas. Tutaj zużyty krem do rąk Flower Bomb od Viktora Ralph. I to był taki bardzo mocno, pięknie perfumowany krem do rąk, taki naprawdę luksusowy, właśnie z ubiegłorocznego kalendarza luksusowego dla pań, który właśnie zużyłam teraz i tu Wam właśnie to prezentuję. Bardzo pięknie pachnący. Jak się go po prostu zastosowało, to nie trzeba było mieć już innych perfum na sobie. Tak przepięknie kwiatowo pachniał. Tutaj zużyta przez małżonka oczywiście pianka do golenia Nivea Men, bardzo brudne, tu już widać Silver Protect, pianka do golenia. I tutaj jest ważne, że jest to ochrona skóry, może tak o, pianka do golenia, ochrona skóry i działanie antybakteryjne, bo to jest z dodatkiem jonów srebra, więc wiadomo, że takie no, dla skór wrażliwych, które tam mają większe skłonności do niestety do różnych infekcji, więc przyspieszające troszkę gojenie tych infekcji. Tutaj opakowanie po zużytych takich chusteczkach nawilżanych do demakijażu. To też taka podręczna, fajna sprawa. Kupiłam w Rossmannie.
<laughs> Nawilżający papier toaletowy Alouette. Może non-comments, bo nie wiem, po co ja to tu wrzuciłam, no ale nie głupia też sprawa. Sprawa zupełnie nie głupia. No i tutaj niestety muszę powiedzieć, że w boksie urodzinowym w ubiegłym roku drogerii Pigment było takie fajne hydrofilowe masełko do demakijażu o wspaniałym zapachu. Jak to było, ten zapach to było mango, o chyba mango. Coś wspaniałego, bo to takie naturalne było. No i właśnie i przez to, że naturalne, no produkt 100 ml, ja sobie go używałam, używałam, aż się poczułam, że chyba się zepsuło. Bardzo szybko się zepsuło. Po prostu tego typu produkty naturalne trzeba bardzo szybko zużywać po otwarciu, bo one się po prostu szybko psują. Ale masełko rewelacja. Polecam. I tutaj kolejne zużycie. Dezodorant Dove. Dove Advanced Care. Bardzo fajny. Soft Feel. Jak wszystkie dezodoranty Dove, delikatny, kwiatowy zapach i długotrwała wytrzymałość. Tak i przez jedną dobę wystarczający. Tutaj wprawdzie pisze, że on ma 72 godziny. Nie wiem, czy to się sfokusuje. O, widać teraz. 72 godziny bez alkoholu i taki antyperspirant w zasadzie to jest. No ale ja tak powiem szczerze, że on to tak, no tak do doby to wytrzymuje. Ale fajny. I tu Wam pokażę taką oto pastę do zębów. To jest pasta do zębów Cleansing Charcoal, nie wiem, Sok. W każdym bądź razie jest to pasta do zębów kupiona w sklepie Dealz. Ona jest w takich opakowaniach, kartonikach razem z taką różową szczotką do zębów. I powiem Wam, że fajna jest ta pasta, dosyć wydajna, duża tubka. Cena przeważnie zawsze jest gdzieś poprzeceniana, taka chyba do 6 czy 4 złotych nawet. I powiem Wam, że ja na nią mówię Magic, a dlatego mówię na nią Magic, ponieważ gdy się ją odkręci, to ona jest czarna.
Nie wiem, czy tu jeszcze coś. Ojejku, jejku, jejku, co ja robię? O, patrzcie. Jeszcze tak troszeczkę taka, można powiedzieć. O, taka jakby granatowa, grafitowa taka. No w każdym bądź razie jest czarna, ciemna. No i później jak się zaczyna nią zęby myć, im dłużej się myje, tym piana wychodzi biała. Najpierw wychodzi taka siwa, popielata, a jak się jeszcze dłużej myje, to można nawet do białości dojść. Także taki trochę czary mary hokus pokus, prawda? No. <laughs> Taka zabawna ciekawostka, ale dobrze myje zęby. Dobrze myje, także jak najbardziej można powiedzieć, że myje zęby. Tutaj zużyty od Omrowicza peeling do twarzy, ale taki gruboziarnisty był, piaskowy, ale fajny, takie uczucie świeżości dawał, ale wolałabym takich już nie stosować. Tutaj pozbywam się takiego różu od Revolution, wprawdzie nie zużyty, ale już trochę przeleżany, bo chyba z 6 lat już leży u mnie, więc też się go pozbywam, bo nie będę go już używać. Tutaj świetna sprawa, bo taka w sprayu przyspieszacz wysychania lakieru, bardzo ładnie pachnący od marki Golden Rose, takimi migdałami, ale dla mnie to zapach róży. No właśnie. Tutaj fajny kremik zużyty od Lancome, prześwietny, uwielbiam te kremiki. To z jakiegoś też kalendarza adwentowego, ale jeszcze nie tegorocznego, tylko z ubiegłego roku. Też nie mogę słowa złego powiedzieć. I tu jeszcze parę szybkich rzeczy. Troszkę przepraszam. No i tak. Już się jedno ujawniło. Pozbywam się balsamu Carmex. Po prostu go otworzyłam, wyciapałam, przeterminował się. Pozbywam się takiej kredki, ponieważ od Peggy Sash, ponieważ nie mam cierpliwości. Ona się szybko zużywa, ciężko ją zatemperować, bo jest duża i nie mam takiej temperówki. Tutaj z takiego rossmannowskiego kalendarza adwentowego błyszczyk chiński, nieodkręcany i nie będzie używany. Wywalam go.
Tutaj ładna szminka od Catrice. Ale nie mój kolor. Nie mój kolor. Nie mój kolor i też już bardzo długo u mnie leży. Chyba z kilka lat zaczęta i zupełnie nie mój kolor. Nie będę jej używać. I tak samo tutaj <laughs> całkiem jeszcze zapakowane od marki Douglas Ultimate Matte, ale tak się dziwnie rozwarstwiło już. To już leży też parę lat. I widzę, że kolor też nie mój. Wywalam. No marnotrawstwo, no marnotrawstwo wychodzi. I cóż ja zrobię, że marnotrawię tyle rzeczy. No ale tak już ze mną trochę jest. No jestem taka. No. Zwłaszcza z tymi. I tutaj tegoroczny cień, który się rozwalił w kalendarzu Trendy Dab. Wywalam. Tutaj też zużyta w zasadzie, chociaż troszkę jeszcze być może ją poużywał, tę pomadkę, ale miałam ją praktycznie przez rok. Jeszcze jej tam zostało, ale już ze względów higienicznych się pozbywam. I trochę powiem tak, wysusza mi usta i drugi raz już jej ponownie nie kupię, ponieważ moje usta nie czują się dobrze w tym. Po prostu wysychają i pękają. No i tutaj bardzo ładna konturówka. W zasadzie to ja nie wiem, czemu ja to wywaliłam. Chyba to też już przeleżało, ale wywalam. Farn Pink. To jest z Douglasa. Ultimate. Piękny kolor. Ja nie wiem, czy to... Nie, ja tego nie wywalę. Sorry, nie wywalę tego. Ja nie wiem, skąd mi to tu wpadło. Może pospiesznie coś wywalałam. Coś mi się pomyliło. Absolutnie tego nie wywalę. To jest super. Patrzcie. I tutaj taki malutki z kalendarza Rossmannowskiego żel od producent Asentra. Zużyte całe, bo to jednorazowo poszło. Nie wiem, czy ja tu coś jeszcze mam.
No jeszcze coś mam. A mianowicie pozbywam się bardzo starego Shimmering Powder z kolekcji Bell, rozświetlacza do twarzy, który już chyba jest z 6 lat. Niewiele był używany. Jakoś też mi tak nie podszedł. Jak widać, coś takiego bardzo to delikatniutkie. Takie niezbyt. I przeleżało się już tyle. No i ostatni produkt. Mała baza witaminowa pod makijaż od Bobbi Brown, słynna baza. Świetny produkt, proszę. Wyczerpane co do joty, wybrane paluchem, ale fajny produkt. Pachnie takimi troszeczkę cytrusami. Na tym kończę, kochani, karnawałowe denko. Troszkę tego było, ale dziękuję Wam za uwagę. Spotkamy się niebawem w następnym filmiku. Pa, bye!